Siemanko widzowie, w nowym odcinku z serii Nowa Era ManchesterUnited w odcinku numer siedem. Witam was podchorowany Bigos i witam was w siódmym już odcinku, tak jak mówiłem. No i co, jesteśmy na etapie ćwierćfinałów chyba F A Cup, jak dobrze pamiętam. Jesteśmy w sobotę i w drugim fi- filmie w tym tygodniu. To dziwne, a to dlatego, że u Ziemniaczka nie ma filmu, bo on się lubi opieprzać i nic nie robić, więc dopóki nie nagra filmu nie będzie, bo ja się skupiam na swoim kanale i nie mam czasu mówić, żeby nagrał w końcu film. Jak ma problem się wyrobić, żeby tylko nagrać film. Także możecie mu coś napisać na kanale, żeby się zaczął wyrabiać. No i co? Jesteśmy w karierze ManchesterUnited, w którym w tym odcinku już raczej ten sezon możemy skończyć, bo jest już marzec. W tamtym, w tamtym odcinku aż od pierwszego lutego do właśnie tego marca. No i co? Zostały bardzo ciekawe mecze. Wy, w, u siebie gramy z Manchesterem City, później gramy z Nottingham. Gramy z Manchesterem City, później również u siebie, ale w lidze. Wyjazdowa na Ligę Europy. Później wiadomo, jakiś tam mecz z rewanżowy z Newcastle, który pokonaliśmy ostatnio pięć jeden. No i oprócz w sumie tutaj jeszcze Chelsea na wyjeździe. To nic ciekawego tu nie ma. E, tutaj Manchester dopiero co wygrał puchar, puchar F A Cup, więc możemy mu im popsuć w końcu ten dobre nastroje i wygrać z nimi w F A Cup, pokonując ich, co za tym idziemy do półfinału F A Cup i wtedy zostaje już tylko Arsenal lub Chelsea, Tottenham lub Preston, Oxford lub Luton chyba, jak dobrze pamiętam. No i teraz tak, analiza drużyny przeciwnej. O Jezus Maria, myślałem, że będzie łatwiej, a tu tak, Grealish wypoczęty, to akurat najmniejszy tutaj z tych, którzy mogą nam zagrozić. Yy, Haaland, Foden, Bernardo, Rodrigo, De Bruyne, który o dziwo nie jest zaznaczony, Ruben, Guardiola, Gundogan na ławie, Savinho jeszcze, dziwne, że Doku nie ma. Wszyscy zdrowi, więc będzie lipa. Nie zdziwiłbym się, jak dostaniemy na, na dziurę. Yy, o proszę, Junior chce odejść. Kto chce odejść? Już wam mówię. Yy, odejść chce Brook, a Brook, a tam był Ryk. Brook jest, no w sumie, nie, no nie. No i dobrze, czas skompletować jedenastkę i Kubomir, yy, widz, który daje bardzo dużo tipów i Q and A, które odbędzie się niedługo, napisał, żeby Ugarte był e, podstawowy jedenasty, a Casemiro zmiennikiem. Oczywiście, że wezmę to pod uwagę i oczywiście, że będziemy tak robić. E, będzie to zależy trochę też od formy, ale jak na razie Ugarte przewyższa. No i co? W takim razie widok taktyczny i zapraszam na Old Trafford. I zapomniałem, nagrywam piątek, to akurat jest tam najmniejszym problemem, ale problem jest taki, że ja chyba filmy zawsze stawiałem w sobotę o czternastej, więc teraz się spóźni, bo jest mecz Chelsea, więc montować będę go do trzynastej dwadzieścia i był mecz jest o trzynastej trzydzieści, a chcę go obejrzeć. I zresztą wy to już pewnie i tak widzicie, bo dlatego przepraszam was po prostu, że film się spóźnił. Chyba że widzicie go o dwunastej, w co wątpię, bo wstanę o jedenastej. Dlatego jak będą mecze, to po prostu te nagrywki będą się opóźniać. Znaczy film będzie się opóźniał. I Gyokeres po tym jak wypalił, miejmy nadzieję, że wypali po raz kolejny. Tym razem na Old Trafford z takim przeciwnikiem. I mamy rzut karny, Rodrigo, zdobywca złotej piłki, słuszny zresztą. Według mnie przynajmniej. I mamy rzut karny. I oby teraz... No nie, Rashford go chyba wykonuje. A nie, Bruno, dobra. Bruno czy Ederson? Kto się pomyli?
Pomylił się Bruno Fernandes słupek. Ja pierniczę, no w takim momencie zawieść. Kapitan mógł, jak mógł kapitan tak zawieść Manchester United w takiej chwili? Tu, oj, ciekawy to był mecz, żebyśmy to trafili. Gyokeres musi strzelać karny w takim razie, bo jeśli Bruno się myli w takich sytuacjach, no to niestety. A teraz możemy jeszcze z kontry zabić wynik meczu, znaczy oni mogą zabić i w końcu zaatakować, ale to się nie udaje. Mainoo i Foden po raz kolejny. Bruno co na skrzydle w ogóle leci. Jestem w dobrych teraz nastrojach w sumie po tym, co zapo- za zaprezentowaliśmy. Ale niestety spalony, Rashford znowu spalił. Do tego Q and A to odbędzie się, nie wiem, może zrobimy to z turniejem młodzieżowym, żeby nie przynudzać, to będzie Q and A, bo z tego turnieju młodzieżowego i tak weźmiemy jedną gwiazdkę, a on jest na pół odcinku, więc może wtedy zrobimy Q and A. Zobaczymy, możecie też pisać jeszcze pytania. E, jeśli Kubomir już napisał, więc dzięki wielkie kilka pytań na pewno w odcinku się pojawia, jak nie wszystkie. No i zapraszam jeszcze innych widzów, żeby zadawali pytania, bo ten turniej młodzieżowy chyba tam trwa z piętnaście, no, z dobre trzydzieści, dwadzieścia minut, więc trochę odpowiadać będę mógł. A teraz prawie tracimy bramkę. Spróbujmy wyprowadzić w końcu dobrą kontrę. Bruno, Gyokeres w końcu wychodzi na wolną pozycję i teraz mamy Gyokeres, ale nie wiadomo, czy nie jest trochę za wolny, ale w sumie Gyokeres w takich sytuacjach się nie myli, ale słupek, co jest z tym słupkiem? Zaczarowana bramka Manchesteru City, dwa słupki, teraz Gyokeres i wcześniej Bruno Fernandes z karnego. Ale gramy rów-, jak równy z równym. Ale za to teraz K D B, no na bronie jeszcze jest... Dobra, na szczęście się pomylił Grealish. Grealish. Bruno co zrobił? Bruno się może rehabilituje, ale on z tego karnego powinien trafić. Oj, teraz pięknie, znowu Mazraoui. No w końcu to jakoś wygląda, klepka, ale Garnacho, no niestety, nie ten poziom jak na razie. Oj nie, żebyśmy zaraz tylko nie stracili. Kevin De Bruyne na wolnej pozycji. Bernardo i De Ligt na szczęście zablokował strzał i dobra. Chyba to będzie tyle. Tak jest. Pierwsza połowa zero zero, mimo że my mieliśmy dwie dogodne sytuacje. Ale niestety. No oni mieli cztery strzały, ale my mieliśmy bardziej dogodne. Słupek i niestety nietrafiony rzut, y, rzut karny musiał nam tutaj przyowocować tym, że no nie jest dobrze. Ten Gyokeres kompletnie inaczej niż Højlund działa w tym. On umie się zaprzeć, zwłaszcza widzicie, co on tu zresztą teraz zrobił. Szkoda, że Bruno Fernandes to jest największy sabotażysta tego Manchesteru w tym meczu. To, co on robi, to jest w tym meczu naprawdę przegięcie. No teraz wypuścił piłkę, a mógł strzelać. Tragiczny dzisiaj jego występ. Spalony chyba. Na boisku zamelduje się w sześćdziesiątej pierwszej minucie za Garnacho, który akurat dużo dobrze nie gra. A Matt dawał już zwycięstwo Manchesterowi w F A Cup w ostatnich minutach dogrywki z Liverpoolem. I oby teraz to powtórzył, bośmy tylko nie stracili zaraz gola. Oj, teraz niedobrze nasza obrona. Bernardo... I teraz fenomenalna parada Onany. Urato-, to była stuprocentowa. On się w takich sytuacjach nie myli. Jednak Onana obronił taką sytuację, która no ta piłka meczowa zdecydowanie po stronie Manchesteru, bo oni jakby się zabunkrują, to nie ma przebacz. Teraz Bernardo i trzeba zrobić zmiany. Trzeba zrobić zmiany, ale ładny widok na, na Old Trafford. Najgorzej zaprezentował się, no wiadomo, tutaj Garnacho.
Dalot, który zejdzie i Rashi, który powinien zejść, ale no, nie mamy lewego skrzydłowego, mamy tam Anton-, Antonego, a wolałbym go tu na niego nie stawiać, więc wejdzie sobie Luke Shaw. No i to tyle. Dwie zmiany, resztę w dogrywce. Teraz wielki błąd Onany. Phil Foden, jego idealna pozycja, ale Onana w tym meczu naprawdę oprócz tego jednego błędu jest fenomenalny. Obronił teraz takie piłki. No widać lekkie zmęczenie już, przemęczenie meczem. Przejedzenie meczem, które wykorzystuje zawsze Manchester City. Jak się gra z takim rywalem, trzeba być skupionym dwa cztery na siedem. O teraz, no i Bruno znów mógł zagrać piłkę, którą znalazłby na pewno kilka piłkarzy na pewno, Saka, Palmer, oni by na pewno znaleźli takie podanie. Wydaje mi się, że Bruno Fernandes w prawdziwym życiu też by takie podanie znalazł, no ale jednak nie tym razem. Bruno i Gyokeres świetnie się tu odnajdują, szkoda, że Bruno w tym występem sobie nie pomaga zbyt. Bruno może się odkuć, ale Ederson broni kolejny jego strzał. Gyokeres w tym ataku robi taką robotę i jeszcze na główkę, ale Guardiola niestety wybija, będzie dogrywka. Będzie dogrywka, więc w pierwszej połowie dogrywki nie robimy zmian. Dopiero w drugiej zrobimy zmiany. No wygląda to dobrze. Mimo że oni wiadomo więcej strzałów i okazji takich z dystansu, to my jednak umiemy się im postawić. Więc jest to spoko. Warto powiedzieć, że F A Cup jest też chyba naszą jedyną oprócz Europa League szansą na trofeum w tym sezonie. A wolałbym w tym, w tej Fifie wygrywać, w tym F C wygrywać trofea, bo jednak jak pamiętacie tamtą serię, to ja musiałem cztery sezony zrobić i zrobić jakąś potęgę, żeby wygrać Carabao zażygany. Dlatego wiecie, De Bruyne na tej pozycji jest świetny, teraz fajnie Mainoo przytrzymał Haalanda i możemy coś z tego wyknąć. Ten Gyokeres fajnie się tu przybija, Amad szkoda, że wypuścił tą piłkę, mógł fajnie podać też do Gyokeresa. Amad dośrodkowanie, Rashford to był, myślałem, że Mainoo. Teraz naprawdę świetna to była nasza sytuacja, powinniśmy ją wykorzystać w stu procentach. Teraz wracajmy, bo ta kontra może być zabójcza. Piłkarze typu Phil Foden naprawdę ciężkimi, szybkimi piłkarzami, zwłaszcza w kontrze, żeby je tutaj wykorzystać, znaczy zatrzymać. No i mamy pierwszy, po pierwszej połowie dogrywki, no i teraz trzeba, o, Chelsea też dogrywkę ma i Arsenal, e, więc ciekawie. No w tej połowie na szczęście my wzięliśmy piłkę, bo teraz będzie ciężko, więc może być groźnie. Ostatnie zmiany, ostatnie szlify, no między innymi rzuty karne, więc go nie możemy tutaj zdjąć. E, najgorszy na boisku był Garnacho, a jest teraz, no Mauzauri, wiadomo. No raczej tu będą zmiany typu, żeby po prostu zmęczenie odrzucić, na przykład Lisandro Martinez za Yoro i to by było na tyle chyba ze zmian w tym meczu, żeby już na pewno nie przesadzał. Yoro myślę, że jest w stanie zapewnić nam jakoś podobną na poziomie Martineza, więc oby tylko nie zawinił przy jakimś golu. Amad fajnie w środku, nie wiem po co on oddawał ten strzał, mógł fajnie tam wejść. I to jest głupia strata piłki i oby to się na nas nie zemściło w końcówce. To jeśli tak będą wyglądać derby w lidze, no to byśmy mieli już zagwarantowany jeden punkt, z czego na pewno by dużo ilość kibiców się cieszyła, no ale to jest puchar i tu musimy wygrać, a teraz Jeremy Doku niepo-, niebezpiecznie, Phil Foden.
Na szczęście Yoro, który zmieniony, mówiłem o tej jakości, daje nam teraz świetne wyrównanie. Znaczy świetne, świetny blok w końcówce. Na szczęście znowu De Ligt. Niebezpiecznie, bo to może pójść właśnie taka wrzutka. A Kanji, myślałem, że ręka Yoro, ale na szczęście nie. Teraz Gyokeres, żeby tylko nie stracił tej piłki. Będą rzuty karne, jeśli tu nic teraz nie odwali, a nie odwali się. Ta wrzutka była niebezpieczna i znowu nas tutaj obronił Onana. Z tym Bruno to akurat ja bym tutaj nie był taki pewny. Matt, y, wiadomo, tutaj będzie strzelał. Dobra, zostawmy tak jak jest. Piątka wygląda solidnie. No i Bruno po raz kolejny psuje nam, nie wiem co ten Bruno robi, ława w następnym meczu to jest minimum. Rashford, piękna panenka w środek, ale Bruno no niestety, Bruno ława, Bruno ława i to koniec, kropka, no co on zrobił? Ale teraz Depay się myli i znowu jest wyrównanie, no Gyokeres raczej się nie pomyli, dokładnie. Phil Foden, wychowanek Manchesteru City, no on się nie myli, to jest raczej pewne. A ma, to by się on też się nie pomylił, no oprócz Bruno, który w tym meczu naprawdę tragicznie. Teraz jest szansa, żebyśmy obronili. Ale Ederson Ugarte, oby on się tylko nie pomylił. I się nie myli, znowu pewnie, w, w jego prawą stronę. Teraz Onana musi... No nie, raczej on to strzeli z taką mocą, no właśnie. Kobbie Mainoo, nasz wychowanek. I on też się nie myli, aczkolwiek było blisko. Dopóki Bruno nie będzie znowu strzelał, to możemy być spokojni. Gvardiol, lewy obrońca, Panenka w środek, kurwa. Mauzauri, miałem go zmienić za Masona Mounta. I lepiej było go zmienić za tego Masona Mounta, bo pudłuje i raczej nas wyeliminował. Rodri raczej się nie myli. A jednak się myli, ona nas znowu raz ratuje. Jasny gwint. De Ligt w środek. Rodri się myli. Ja pierniczę. Dobra, ale ona na to mógł się tu rzucić chociaż. Leny Yoro. No on musi się... I teraz było blisko. Dobra, Stones. Przechodzimy, kurna, po takim meczu, po sabotażyście Bruno. Awansujemy do następnej rundy F A Cup. Po zaciętych karnych, zdecydowanym sabotażyście Bruno i po bohaterze Onanie. Ciekawe, dogrywka jeszcze się nie skończyła, więc ciekawe jak to przejdzie. Chelsea i Arsenal. dwa do dwóch. I Chelsea wygrywa po karnych, no to mamy dwa niespodziewane pojedynki. I Oxford wygrywa trzy niespodziewane pojedynki, no to jeszcze Tottenham do kolekcji. I Luton przechodzi i jest zajebiście. Bo ManchesterUnited na pewno nie był faworytem. Chelsea no raczej po takich sezonach też nie była faworytem. To będzie finał na pewno niespodziewany. I obyśmy tylko nie grali z Chelsea. Znaczy chyba lepiej by było z Chelsea. A nie, możemy grać z... Ale mamy półfinał F A Cup po zaciętym tak meczu. Tragicznie zagrał Bruno Fernandes i tutaj trzeba za niego testować tego Masona Mounta. Zdecydowanie Masona Mounta. Teraz mecz z Nottingham. Czysto teoretycznie spokojny. Na, w ogóle na chillku powinien przejść. Nic nie powinno być. Żadnych, żadnego przypałów. Tak, na pewno. Nie no, jak przegramy z Nottingham, to będzie wstyd akurat. Błagam nie z Nottingham. Jeszcze przed tym, zobaczmy sobie nasz F A Cup, z którym to jest nasze jedyne trofeum. Gramy ze Spurs. No niestety oni pokonali, a już raz graliśmy ze Spurs. Teraz trzeba im dać rewanż za te dwa przegrane w lidze. Wtedy raczej Chelsea, no na sto procent Chelsea w finale F A Cup. Musimy wyeliminować Tottenham, bo to jest sprawa o tym, że oni wygrają w trofeum albo go nie wygrają. <laughs> Więc musimy to wygrać. Bo go musimy wygrać. No tutaj na pewno nie zagra Bruno Fernandes, który no niestety, ale był sabotażystą. W sumie to zagramy taką jedenastką, oprócz Casemiro, wiadomo.
Bo formę trzymał Ugarte. A i Dalot nie trzyma formy, więc Luke Shaw pojawi się za niego. Szybka symulacja na The City Ground kończy się wynikiem jeden trzy. Mainoo, Rashford, który się w końcu przebudził, i Ugarte, który wykorzystał swoją szansę. cztery zero Manchester City pokonuje Leicester. No widać, że na pewno byli pobuzowani tym wynikiem derbowym, gdzie jednak Manchester wygrał. Powinien wygrać jeszcze wcześniej, no ale teraz mamy kolejny mecz. Powtórkę z rozrywki tak zwaną. I żeby nie było nudno, to tym razem kropeczkami ten wielki mecz zrobimy. Zobaczmy ten wielki pojedynek po raz kolejny. Nasze miejsce trzecie, ich miejsce pierwsze. My obijemy się jeszcze o majstra, czy już raczej odpuszczamy? Nie, no my bijemy się bardziej o tym, żeby się utrzymać w top cztery. Analiza drużyny przeciwnej, oni się raczej tu nie różnią, no właśnie, tylko są przemęczeni, więc to jest nasza szansa. Ba- arcyważny mecz teraz, derbowy. Może pokazać nam, czy w końcu umiemy wygrywać z tym Big Six, czy nie. No miejmy nadzieję, że umiemy wygrywać, no. Zobaczymy. Wygraliśmy przez karne, ale to powinien być remis. W takim razie symuluj mecz i witamy po raz kolejny na Old Trafford Manchester w przeciągu trzech meczy drugi raz i obyśmy tylko z nimi nie przegrali. Jedenastka taka sama, no dosłownie taka sama, więc nie ma się czego bać, bo już raz z nimi zagraliśmy. My jedenastkę natomiast zmieniliśmy jedynie Dalota na pro... Nie, Dalot wtedy też grał. Zobaczmy tego Dalota, czy w tym meczu też nie będzie czasem tragiczny i miejmy nadzieję, że taki nie będzie. Teraz możemy ten mecz zacząć dobrze, ale niestety, kurde, ten Gyokeres, on daje dużo, żeby nie było, ale mógł w tej sytuacji dać dużo więcej. Ciekawe to było, o, tylko żeby Onana się teraz nie pomyliło właśnie. Pomylił, błąd do środka, on podania nie ma najlepszych. Ma szóstkę u nas Martinez, no Martinez, mimo że go nie lubię, jednak gra zajebiście. Ale Gyokeres już dwie straty w środku pola. Już jakby to przeszło do Phila Fodena, to jest jeden zero od razu. Lecimy głupio piłki, no i to się teraz... Te błędy się nasze przeciwiły nam, to co powinni zrobić, to zrobili i zaraz mogą zrobić to drugi raz. No De Bruyne, kapitan, wziął sprawę w swoje ręce i strzelił. No nasz, na szczęście nasz kapitan woli torturować kibiców. Teraz gdyby Erling Haaland to dobrze pograł, to z-, po-, zagrał, to byśmy mieli dwa zero. Erling. Błędy, błędy i błędy. To jest jeden z tych meczów, w którym popełniamy masę błędów. No i trzeba to zmienić. Joro niestety nie daje rady. Za to Garnacho i mamy rzut karny. Ale niestety będzie go wykonywał. Chyba że mogę to zmienić. Jeśli mogę, to zmieniam to na Gyokeresa. Jak Gyokeres wykona rzut karny? Chyba że to już za późno. No i Gyokeres strzela karnego. Bruno myślę, żeby go spieprzył. A mamy remis na Old Trafford. No w końcu jakoś to chodzi. E, fajna bramka, żeby się rozhuśtał Gyokeres i fajna bramka też taka, która może mu pomóc. No Joro nie daje rady niestety. Ja chciałem mu dać zagrać, to jak tu wróci De Ligt po prostu na swoją pozycję. Rashford w tym meczu przemęczony, a Garnacho daje radę, więc yy, Antony pojawi się za Rashforda. Co jest? Nie mogę go... Jednak nie mogę zrobić zmian, bo się coś zbagowało, więc Rashford nie zejdzie. No remis, ale najlepiej to to wygrajmy, zwłaszcza po takim czymś. Mainoo zagrał podanie tak, jak powinni zagrywać wszyscy i gra, niestety Gyokeres to spieprzył. A bardziej popisał się interwencją Ederson.
Bo tutaj Ederson tylko i wyłącznie powinien dostać pochwały, a no żadnych negatywnych stosunków nie powinien dostać Gyokeres. A tu prawie tracimy kolejnego gola, szczęście spalone. No i miejmy nadzieję, że ten wynik się zakończy dobrze bez zmian. Przemęczony Rashford nadal gra dużo, dużo, dużo lepiej niż Garnacho na prawym skrzydle. A teraz Gyokeres, no takiej sytuacji się nie marnuje. Gyokeres w tym meczu tragicznie, jeśli chodzi o skuteczność. Znowu Gyokeres, ale tym razem źle wypuścił sobie piłkę. No w tym meczu występ imienia Bruno Fernandesa. O kurna. Haaland teraz niebezpiecznie mógł. Możemy albo wygrać ten mecz, albo zremisować, albo cokolwiek. No Gyokeres miał tu tyle sytuacji, żeby pokonać Manchester w pojedynkę. No jednak ich nie wykorzysta. Jak odpalił, to niestety zbytnio to nic tu nie robi. Jak na razie. Teraz Erling Haaland i mogliśmy w końcówce przegrać sobie mecz. Remisujemy, więc to jest dla nas bardzo, bardzo dobry wynik. Nie jest zły, jest bardzo dobry, można powiedzieć. I teraz gramy z Atletico Bilbao na wyjeździe. Szansa dla Rasmusa Højlunda się popisać, kiedy Gyokeres jest bez formy. To nie jest znowu ważny mecz. Fajnie by było go wygrać i nic więcej. Yy, najważniej, najważniejsze nie załapać dużej ilości kontuzji będzie. Jest tu dużo grajków, którzy mają potencjał. No i dobra, Atletico do i Manchester yy, gramy. Na szczęście bez Bruno Fernandesa, bo który i tak by w tym meczu nie zagrał. Damy szansę zagrać tu Masonowi Mountowi i damy szansę zagrać tu na pewno Rasmusowi Højlundowi. E, tak samo zagra w końcu Antony, łącznie z zamiast De Ligta zagra sobie Lindelof. Garnacho na lewym w końcu, na swojej pozycji. Prawym zagra Antony, tak jak już mówiłem. No i Casemiro w końcu, któremu już spadła ocena. E, przetestujemy także Colliera, który w końcu da szansę odpocząć Mainu. E, nie Ugartem, Collier. No i dobra, taką jedenastką. Trochę przerotowaną, trochę nie. Widzimy na Estadio San Mamés i wywozimy stamtąd pełną pulę, czyli trzy punkty, a tak właściwie to jeden po prostu wynik dobry. Mason Mount z dubletem, więc daje to przy słabej formie Bruno Fernandesa na pewno zadowalający wynik. E, no przynajmniej nie dla mnie, no bo wiadomo, no ale dla Manchesteru już jak najbardziej. Mason Mount kiedy strzela, to jakoś nie jestem najbardziej zadowolonym człowiekiem na ziemi. Kolejny mecz, tym razem na Saint James's Park. Ostatni wynik to jest pięć jeden z nim. Tu miejmy nadzieję, że powtórzymy to samo. Tym razem już z przyrotowanym Bruno Fernandesem, albo właśnie może dajmy szansę Masonowi Mountowi, który jest w świetnej e, formie. Myślę, że to jest bardzo dobry wybór. Skoro nie daje rady Bruno Fernandes, to daje radę Mason Mount. Powinniśmy takie coś prowadzić, takie rotowanie tych najważniejszych zawodników da na pewno bardzo dużo więcej pociechy niż jakbyśmy mieli, niż byśmy mieli takich bez formy trzymać w podstawowej jedenastce. Saint James's Park przegrywamy po golu Tonaliego w ostatnich minutach. Jak się spisał e, Mason Mount? No spisał się gównianie. Ogółem nikt tu nie zagrał dobrze, bo nasze statystyki to, uwaga, cztery cztery, no to nie, to powinniśmy coś tu wyrwać. No niestety, ale dobra, Chelsea remisuje z Ipswich, to też jest posrane. Takie mecze się zdarzają. Obyśmy teraz tylko wygrali albo zremisowali na naszym stadionie. Teraz tak, Luke Shaw no to zagra, Mason Mount w końcu nie zagra. No Old Trafford nie powinniśmy tego przegrać więcej niż dwoma bramkami. Kiedy będziemy grali w Lidze Mistrzów, no to musimy nakupować jakichś zawodników, którzy jednak będą naszymi rezerwowymi.
Głębokimi, chociaż mieli ten skład dostosowany do tej ligi. Dobra, znowu w takim razie, kiedy Gyokeres jest bez formy, zagra sobie Højlund. Ford, który jest bez formy, za niego tu Antony. Zagramy tak jak wcześniej po prostu. No i za Mainoo pojawi się Collier w wyjściowej jedenastce. Za wiadomo tutaj niego pojawi się Maguire, tu za niego pojawi się Yoro. Jeszcze wiadomo Shaw. I taką jedenastką wyjdziemy, bo no i tak jest dużo przerotowana. Nie chce mi się tam zmieniać tej ławki. I na wynik na Old Trafford to dwa dwa. Powalczyliśmy do końca, żeby utrzymać ten wynik pozytywny. Yuri Højlund e, i Mazraoui uratował nam wynik w ostatnich minutach meczu. Najważniejszy jest awans do kolejnej stawki rozgrywkowej, czyli już do chyba półfinału. I jeszcze Besiktas pokonuje Spurs. No lecimy jak burza po dwa trofea w tym sezonie, po Ligę Europy, po F A Cup. Czy z tym F A Cup to mi się nie rozpędza, bo gramy nadal z Tottenhamem i to nie na własnym stadionie. No wygląda to następująco. Miejsce czwarte w lidze, gdzie tracimy jeden, dwa punkty do trzeciego miejsca i jeden punkt przewagi nad piątym miejscem dające Ligę Europy. W F A Cup gramy ze Spurs w półfinale, w Carabao odpadliśmy w jednej ósmej, w Europa League jeśli gramy z Galatasaray w półfinale. Ja bym odpuścił ligę na rzecz trochę tej Ligi Europy, bo jeśli wygramy Ligę Europy, mamy zagwarantowane miejsce w Lidze Mistrzów. Skoro i tak możemy zawsze się zsunąć w tej Lidze Europy, w lidze na piąte miejsce, już nie mamy czegoś tak z tyłu głowy, że musimy walczyć o to top cztery. Mimo że wiadomo, większe pieniądze są za top cztery. Więc fajnie by było jednak w tym top cztery być. Mimo że nie mamy tej presji, no to więcej transferów proste. No i tak, yy, tak zagramy w sumie, tylko jeszcze Lindelof. I Shaw jeszcze raz za Dalota, bo Dalot to nie jest w najlepszej formie ostatnio. Takim składem wyjdziemy na Wolves. Grywamy pewnie dwa zero. Shaw, Mainoo z czerwoną kartką w ogóle od czterdziestej drugiej minuty. Bruno zamknął mecz. I znowu ten Gyokeres, jak się odpalił, to znowu się zamknął i nie podoba mi się to. Miejmy nadzieję, że jak damy mu grajków, to będzie wygrywał. Znaczy będzie dużo strzelał. Znowu dwóch zawieszonych? A Mazraoui jeszcze, Jezus. Dobra, no to tracimy dwóch najważniejszych grajków na Tottenham i oby udało się ich godnie zastąpić. Teraz najważniejszy mecz chyba, bo gramy jeszcze o to, żeby Tottenham nie wygrał trofeum. Pocieszmy trochę zawodników przed tym meczem, albo zmotywujmy ich. Półfinał F A Cup, jest to bardzo ważny mecz dla nas. A Mauzeri może grać, taki. E, tak, ale Mainoo nie może grać, więc nie git, więc w końcu Casemiro zagra w meczu o stawkę. E, za Mainoo pojawi się tutaj Collier, który ma bardzo dobre występy. Luke Shaw za Dalota. I taką jedenastką wychodzimy na Tottenham, na Wembley Stadium. Jako że Wembley Stadium w tym sezonie nie widzieliśmy ani razu, e, w tej serii nie widzieliśmy ani razu, a w tamtej tylko raz. O, widok taktyczny. Wembley Stadium z Tottenhamem, czyli na ich byłym stadionie gramy. No i obyśmy w końcu wygrali tutaj meczycho. A teraz możemy wygrać właśnie z taką formą Rashforda. To prawda, forma Rashforda przypłaciła nam formą Gyokeresa. Mamy rzut karny. Po popchnięciu Gyokeresa właśnie. Rashford i Gyokeres, który może się odkuć. No dam Bruno strzelić tego karnego na odkutkę tak zwaną. Oby się z tym razem nie pomylił. Bruno Fernandes versus Foster. Nie wiadomo dlaczego Foster, ale Bruno się tym razem nie myli. I wygrywamy jeden zero na Wembley Stadium. Czemu nie Vicario, a dlaczego Foster? No mnie się nie pytajcie, ja i przeprowadziłem taki transfer, mimo że według mnie Vicario jest jeden z najlepszych bramkarzy w tej lidze. Nie wiem dlaczego tak, a teraz Werner.
Pamiętajmy, że w Timon jest jeszcze dobrze tego nie zakończył. Kulusevski teraz mógł tutaj nam prowadzić nas w lekkie tarapaty. Gyokeres i Fernandes naprawdę dobrze w tym meczu już współpracują. O Jezu, jak to okiwał. Jaka bramka piękna. Chwila nieuwagi i tracimy taką bramkę. No Son ładnie to zakręcił. Jak w Ultimate wjechał w naszą obronę. Oby teraz szybko odpowiedź. Zwłaszcza po takim wejściu Bruno i Gyokeresa w ten mecz. Może być naprawdę ciekawie. Oby szybka odpowiedź, oby ten mecz to był naprawdę ciekawy mecz, tak jak z Brentford pewnego czasu. Mauzauri ładnie okiwał jednego, ale drugiemu już nie dał rady. No i, w ko i znowu widzimy po raz kolejny tam przewagę Tottenhamu. Tottenham jest arcymożny w tych, mocny w tych symulacjach. Nie widziałem tak mocnego Tottenhamu w FIFA od dawien dawna. Son, no teraz żeby Son znowu tego nie wykończył. Son jest tak przemocarny w tej Fifie. Znowu przy krótkim słupku i znowu jest to samo. Przegrywamy dwa jeden z Tottenhamem w trzydziestej czwartej minucie. Może Garnacho na ratunek, wróci jego talent, który był widoczny. No nie wróci, bo on zamiast podać, to wolał się kiwać. Jak mnie on nie wkurwia w tej Fifie. Heung-min Son po hat-tricka, teraz żeby tylko on tego meczu nie zamknął. Kulusevski mógł tu ładnie zamknąć przy słupku. Znowu niedobrze, trzeba tym razem w przerwie interweniować jasno. Czyli Gyokeres nie daje rady w tym meczu, Werner mógł zamknąć ten mecz. Garnacho do zmiany. No nie, jeszcze nie dawajcie im z tego fragmentu gry. Pedro Porro nie wykona na pewno dobrego, no z dwoma to oni tu raczej nic nie zrobią. Heung-min Son, koniec meczu. Ale zapieprzył z armaty. Kłodzko. Ale zapierniczy. No hat-trick, najładniejszy hat-trick chyba w ogóle jaki mógł mieć. No piękny strzał. Ale zatupczył. Heung-min Son jest nierealny w tej Fifie. Dopóki on nie odejdzie z tego Tottenhamu, to jesteśmy w lekkiej dupie. Szkoda, bo to daje większe szanse Tottenhamowi na wygranie trofeum. Gyokeres w tym meczu kompletna dupa. Tak samo jak Garnacho. I tak samo jak Mazraoui. Miejmy nadzieję, że te trzy zmiany dadzą nam dużo, dużo, ale to dużo więcej. Ogółem dużo więcej. A zaczęło się bardzo dobrze. Nie Werner, no nie! Jezus Maria. Maddison, co my tu robimy w tej obronie? Powinna być szóstka w tej połowie minimum. Dajmy zadebiutować Collierowi jeszcze na jesień. Bo i tak to jest przegrany mecz raczej. Szkoda, bo tylko był finał F A Cup. Jak na razie półfinał F A Cup, to jest raczej pewne, że teraz mógł Son jeszcze dobić. Kompletnie bez pomysłu graliśmy w tym meczu. Fajnie się to zaczęło, skończyło się jak zawsze z Tottenhamem. Trzy mecze z Tottenhamem w tym sezonie, trzy przegrane. Oby to się w następnym sezonie zmieniło. Szkoda tego meczu. No ale zasłużyliśmy przez pierwsze pięć minut. Chelsea będzie się bijał z ostro rozkręconym Tottenhamem w finale. Będzie to na pewno dla nas bardzo ważny mecz, bo Tottenham nie może wygrać trofeum, bo się zaburzy czasoprzestrzeń. Szkoda tego F A Cup, zwłaszcza po tym jak pokonaliśmy najlepszy zespół Premier League, tak w sumie rzecz biorąc, od kilku lat. No i jeszcze na koniec tego odcinka zagramy pierwszy półfinałowy mecz. Znaczy zagramy. Symulujemy. Pierwszy półfinałowy mecz Galatasaray Manchester United, w którym wyjdziemy jednak już pierwszym garniturem, bo to nie są przelewki. Oprócz, wiadomo, oprócz Mazraouiego wyjdziemy pierwszym składem i wynik meczu to jeden trzy. Co myśmy zrobili? Kurna mać. Co my tu robimy? Osimhen z dubletem. Czy my właśnie przegra... No nie jest, niestety. W następnym odcinku, który już będzie w środę, będzie on krótszy co prawda, ale będzie. Musimy postarać się w... odrobić straty na wyjeździe. Do następnego i siema.